Hallo, guten Tag. Witam Was w serii odcinków Deutsch Problemlos, a więc niemiecki bez problemów. I dzisiaj pozbędziemy się problemu z czasownikami modalnymi. Jestem ciekawa, czy potrafisz powiedzieć po niemiecku, kto chce jechać taksówką. Zastanów się chwilę. Albo czy potrafisz przetłumaczyć, nie potrafię odrobić pracy domowej. Jeżeli nie potrafisz przetłumaczyć takich zdań, to na pewno trafiłeś dobrze na odpowiedni wykład. Natomiast jeśli potrafisz przetłumaczyć bez problemu te zdania, to zapraszam Cię do o krok trudniejszej prezentacji dotyczącej czasowników modalnych w czasie przeszłym preteritum z serii odcinków Angielski to mus, niemiecki Twój plus. Przy okazji wszystkich, którzy lubią bawić się językiem niemieckim, chcą uczestniczyć w quizach, testach, zapraszam do grupy na Facebooku Niemiecki w szkole. No i zaczynamy od razu od najważniejszej części, czyli od czasowników modalnych, od odmiany i znaczenia. Czasowników modalnych w języku niemieckim jest 7. Wollen – chcieć, sollen – mieć powinność, müssen – musieć, können – móc, umieć, potrafić, dürfen – mieć pozwolenie na zrobienie czegoś. Jeżeli mamy dürfen z przeczeniem, to wtedy nie będziemy mieli pozwolenia, będziemy mieli nawet zakaz. Mögen to lubić, a möchte chciałbym. Znaczenia czasowników modalnych, nie ukrywam, trzeba się nauczyć na pamięć, tak jak każdego innego słówka. Przyjrzyjmy się odmianie, w jaki sposób odmieniają się czasowniki modalne. Otóż kolory nie są dobrane tutaj przypadkowo. Jak widzicie, pierwsza i trzecia osoba liczby pojedynczej, czyli ich, er, sie, es, jest zaznaczona na pomarańczowo i ma taką samą formę. To już pierwsza wskazówka. Pozostałe formy odmieniają się w ten sposób, że dodajemy końcówki, a w liczbie mnogiej zawsze wracamy do formy podstawowej. Mając taką wiedzę, potrafimy odmienić każdy czasownik. Jeżeli wiem, że czasownik wollen to w pierwszej osobie ich will, to wiem również, że jeśli odmieniam ten czasownik, to do du dodam sy ty i będzie willst. Er, sie, es jest takie samo jak ich, w związku z tym będzie will. W liczbie mnogiej wracam do formy podstawowej, a więc wir wollen, ihr wollt, sie, sie wollen. Jak się przyjrzycie, to liczba mnoga nie powinna sprawiać żadnych problemów, ponieważ wszystkie te czasowniki modalne odmieniają się w sposób regularny. I trzecia wiadomość jest taka, że czasownik modalny w zdaniu stoi na drugiej logicznej pozycji. I mamy przykłady. Ich will ins Ausland fahren, chcę jechać za granicę. Er kann gut Französisch sprechen, on potrafi dobrze mówić po francusku.
Sie darf nicht ins Kino gehen. Ona nie może iść do kina. Wann sollst du den Arzt besuchen? Kiedy powinieneś iść do lekarza? I zwróćcie uwagę na jeszcze jedną rzecz, że drugi czasownik w wypadku tych zdań fahren, sprechen, gehen, besuchen jest na końcu i zawsze w bezokoliczniku. Jeszcze jedna informacja, o której do tej pory nie mówiłam, że czasownik modalny bywa, że stoi na pierwszym miejscu, ale są to pytania o rozstrzygnięcie, na przykład chcesz jechać za granicę? Będzie willst du ins Ausland fahren? Nie przejmuj się, jeśli wszystkiego nie zapamiętałeś. Teraz przed Tobą seria ćwiczeń, po wykonaniu których wszystko będzie dla Ciebie jasne. Spójrz jeszcze raz na tabelę i zadecyduj, jak zmieni się czasownik modalny w zależności od osoby. Ich muss, du,
Musst,
meine Eltern,
müssen,
wir mögen, ihr, deine Kinder,
mögt, mögen,
du sollst, meine Tochter,
soll, sollt,
ihr, du darfst, wir,
dürfen,
meine Freunde,
dürfen,
ich möchte, du,
möchtest,
ihr,
möchtet,
wir wollen, ihr,
wollt, willst,
du, wir können, ihr,
könnt,
ich.
kann.
No i super, już sporo pamiętasz, być może, że jeszcze nie za bardzo znasz znaczenie, ale i przyjdzie na to pora. Teraz spójrz na tabelę. Mamy wstawić krzyżyki tu, gdzie pion zgadza się z poziomem, czyli co do siebie pasuje. Meine Mutter kann, moja mama potrafi. I mamy jeszcze jeden przykład rozwiązany, mein Kind darf. Jest więcej możliwości znalezienia takich par. Ja będę mówiła po polsku, a ty będziesz mówić po niemiecku. Moja mama powinna.
Meine Mutter soll.
Moja mama ma pozwolenie.
Meine Mutter darf.
Ja potrafię, powinnam i mogę, czyli mam pozwolenie.
Ich kann, ich soll, ich darf.
Ty i twój tata musicie i chcecie.
Du und dein Vater müsst, wollt.
My potrafimy, możemy, umiemy i my chcielibyśmy.
Wir können, möchten.
Wy musicie,
Ihr müsst,
wy chcecie.
ihr wollt.
Pani potrafi.
Sie können.
Pani chciałaby.
Sie möchten.
On potrafi.
Er kann.
On powinien.
Er soll.
On może, ma pozwolenie.
Er darf.
Moje dziecko potrafi.
Mein Kind kann.
Moje dziecko powinno.
Mein Kind soll.
Moje dziecko może, ma pozwolenie.
Mein Kind darf.
Ty lubisz.
Du magst.
Twoje dzieci potrafią.
Deine Kinder können.
Twoje dzieci chciałyby.
Deine Kinder möchten.
I jak? Zaczęły Ci się podobać czasowniki modalne? No to czas na to, żeby przetłumaczyć kawałki zdań. Meine Mutter kann to znaczy
Moja mama potrafi.
Sie können to znaczy
Pani potrafi.
ich darf,
Ja mogę, mam pozwolenie.
du und dein Vater wollt.
Ty i twój tata chcecie.
Wir möchten,
My chcielibyśmy.
ihr müsst,
Wy musicie.
er soll,
On powinien, ma coś zrobić.
mein Kind soll,
Moje dziecko powinno.
du magst,
Ty lubisz.
deine Kinder möchten.
Twoje dzieci chciałyby.
Jak widzisz, wszystko się poplątało, ale teraz będziemy dokańczać zdania, budować z rozsypanych elementów. Moja mama potrafi dobrze gotować to
Meine Mutter kann gut kochen.
pani potrafi dobrze mówić po niemiecku.
Sie können sehr gut Deutsch sprechen.
Ja mogę, czyli mam pozwolenie, Ciebie dzisiaj odwiedzić.
Ich darf dich heute besuchen.
Czy chcecie z nami zagrać?
Wollt ihr mitspielen?
Kiedy musicie iść do domu?
Wann müsst ihr nach Hause gehen?
My chcielibyśmy podróżować dookoła świata.
Wir möchten um die Welt reisen.
On ma mniej jeść, czyli powinien mniej jeść.
Er soll weniger essen.
Moje dziecko powinno już umieć czytać.
Mein Kind soll schon lesen können.
Czy ty mnie lubisz?
Magst du mich?
Twoje dzieci chciałyby mieć więcej swobody.
Deine Kinder möchten mehr Freiheit haben.
No i teraz tylko uzupełnienie luk i już całkiem z górki, prawie na końcu, a ja mam nadzieję, że wszystkie czasowniki, czyli 7 czasowników modalnych znasz, potrafisz odmieniać i używać w zdaniach. Za chwilę się to okaże, bo podsumujemy całość quizem. Mogę Ci pożyczyć pieniądze. Ich
Kann dir Geld leihen.
Lubię lody.
Ich mag Eis.
Diabetycy powinni unikać czekolady.
Diabetiker sollen Schokolade vermeiden.
Czy potrafisz mówić po niemiecku?
Kannst du Deutsch sprechen?
Moja mama lubi pizzę.
Meine Mutter mag Pizza.
Chcesz kawałek jabłecznika?
Willst du ein Stück Apfelstrudel?
Co musisz dzisiaj zrobić?
Was musst du heute machen?
Chciałabyś pojechać ze swoim chłopakiem autostopem?
Möchtest du mit deinem Freund per Anhalter fahren?
Na czerwonym nie wolno jechać.
Bei Rot darf man nicht fahren.
A teraz ostatni z ćwiczeń. Do zdań zwykłych dołączamy czasownik modalny. I tak, w pierwszym przykładzie ich esse heute nichts znaczy nic dzisiaj nie jem. I teraz dołączymy do tego dürfen, czyli mieć pozwolenie i nam wychodzi zdanie ich darf heute nichts essen. Nie wolno mi dzisiaj nic jeść. No i następne zadania. Ich mache die Hausaufgaben nicht, czyli nie robię pracy domowej. A teraz do zdania dokładamy czasownik modalny können, móc, umieć, potrafić i wychodzi nam zdanie.
Ich kann die Hausaufgaben nicht machen.
I to znaczy
Nie potrafię odrobić pracy domowej.
Er macht heute Abend Einkäufe. On robi dzisiaj wieczorem zakupy. Dołączamy müssen.
Er muss heute Abend Einkäufe machen, czyli on musi dzisiaj wieczorem zrobić zakupy.
Man kann schwimmen. Można pływać, a teraz dołączamy müssen.
Man muss schwimmen können. Trzeba umieć pływać.
Wann fährst du in die Schweiz? Kiedy jedziesz do Szwajcarii? Dołączamy wollen, chcieć,
Wann willst du in die Schweiz fahren?
czyli
Kiedy chcesz jechać do Szwajcarii?
Geht Jana zum Zahnarzt? Czy Jana idzie do dentysty? I dołączamy sollen.
Soll Jana zum Zahnarzt gehen? Czy Jana ma iść do stomatologa?
Ich komme pünktlich. Przyjdę punktualnie. Dołączamy möchte, chciałabym.
Ich möchte pünktlich kommen.
Czyli
Chciałabym przyjść punktualnie.
mam nadzieję, że Twój i mój wysiłek nie poszedł na marne i okaże się, że na wszystkie pytania odpowiesz poprawnie. Które z wymienionych czasowników nie są modalnymi? Mamy wymienione können, machen, wollen, werden, können. Które nie są modalne?
Können, machen oraz werden.
Świetnie! Które czasowniki przetłumaczone są w następującej kolejności? Chcę, muszę, potrafię, mam pozwolenie.
Will, muss, kann, darf.
Świetnie, powoli zaczynam oddychać pełną piersią. Zostały jeszcze tylko dwa pytania i mam nadzieję, że na nie również poprawnie odpowiesz. Czasownik modalny stoi w zdaniu twierdzącym na drugim miejscu czy na końcu?
Na drugim miejscu.
No to już tylko jedno pytanie. Po którym obejrzeniu prezentacji potrafisz powiedzieć po niemiecku: nie potrafię odrobić pracy domowej? Mam nadzieję, że po obejrzeniu tej prezentacji potrafisz już przetłumaczyć zdanie nie potrafię odrobić pracy domowej. Jeśli nie, obejrzyj ponownie prezentację, a na pewno uda Ci się przetłumaczyć to zdanie. W najgorszym wypadku napisz w komentarzu, po którym przesłuchaniu prezentacji udało Ci się to zdanie bezbłędnie przetłumaczyć. Auf Wiederhören i do usłyszenia w następnym odcinku z serii Deutsch Problemlos.